Jest gorąco, nie powiem, jest gorąco, tak jak w życiu każdego youtubera, czasami jest gorąco, czasami jest zimno, bo wyświetlenia lecą w górę, wyświetlenia lecą w dół i tak samo u naszego dobrodzieja z przeszłości, chociaż w sumie to już nie można go nazywać dobrodziejem z przeszłości, bo chłop ma więcej subów ode mnie, więcej, nie no, wyświetleń to może nie ma więcej ode mnie, ale na pewno wyświetleń per film robi więcej ode mnie, bo tutaj widzę, że już opublikowany najnowszy materiał 120 tysięcy wyświetleń przebił, co jest grane? No to tak, nawet dobrodziej z przeszłości już mnie przebił, cudownie, to mi się podoba. Nie wiem, o co chodzi, ale dzisiaj wkraczamy w absolutną topkę YouTube'ową. Wpierdzielamy się w topkę YouTube'ową niczym świnia w żołędzie i po prostu zgarniamy to, co nasze, czyli wszystko jest nasze, a to jest YouTubers Life. Jedziemy z tym koksem. Ty, ja muszę na jakąś imprezę iść, ale nie wiem na jaką. Sponsorem dzisiejszego odcinka jest G2A, sklep internetowy z grami, sprzętem takim jak myszki, klawiatury, a nawet najnowsze konsole do gier. Przejrzyj ofertę za darmo. Specjalny link z promocjami znajduje się w opisie tego filmu. Kliknij i sprawdź. Z kolei patronem tego odcinka jest dobrodziejski Instagram The Real Captain Poland. Dla ludzi łaknących więcej kontentu, zdjęcia z życia wzięte, Insta Stories z YouTube'owego backstage'u, wbij w link w opisie albo wyszukaj na Insta The Real Captain Poland i zostaw po sobie followa. Dziękuję. Kurde, jakoś bym się tak ubrał, ale nie, pójdę w szlafroku, bo jestem ekscentrykiem, więc idziemy na imprezę w szlafroku. Witamy na prezentacji Unbreakable Night of Love. Unremarkable, Unbreakable Night of Love. Kurde, brzmi jak jakiś ten, mango giereczka dla jakichś dziwnych ludzi. Ta gra z gatunku RPG zostanie wydana na Apple Opot Oxygen. Ta. Kurde, jak ja bym chciał takie ceny gier komputerowych w rzeczywistości. 2 dolarki za najnowszą gierkę. Py! Jeśli chcesz ją za darmo, a za darmo to uczciwa cena, możesz poprosić o nią asystentkę na sesji zdjęciowej. Brawo, brawo! Cudownie, pięknie to pani powiedziała. Wystarczy, wychodzę. Ej, ogólnie to finansowo, łącznie do zapłaty mamy 3200. A kurwa, mam tylko 2700 na koncie. Musimy w ogóle kogoś jeszcze zaciągnąć, brak zlecenia, propozycja z sieci, zyski ogółem. Dobra, dobrodziej, wybierz grę, nagrywaj tą recenzję, szybciutko. Ta, dalej i kręcimy to i trzeba to szybko zrobić, żeby tu pieniądze zarobić, bo naprawdę zaraz z torbami pójdziemy i z powrotem się do starych będzie trzeba wprowadzić, bo nie będzie nas stać. Ten się jak mu wepchnął, kurwa, kurwiony dobrodziej, wypchnął chłopa sprzed konsoli i mówi, wypad, pleb się, ja tutaj nagrywam teraz. Zacznijmy od uśmieszku. Bardzo dobrze. Kurde, dobrodziej się zmęczył, najgorzej. O Jezu, zobacz jaki on tutaj ledwo żywy, ale dalej nagrywa. On się tak poświęca dla swoich widzów, a tylko chce w zamian łapkę w górę pod filmem. Tak było. To będzie dobry film. Dobra, renderuj. Kurde, nie było rekordu. 2,5 tysiąca, chyba 2800 mamy rekord, czy coś takiego. Ej, dobra, hajs nam wpadł, więc jest dobrze. Dobra, co tu mamy? Wydarzenia z sieci. O Jezus, kolejna impreza. Boże, ja już żygam tymi imprezami. O, Irene wróciła. Stój! Kurde, nie zdążyłem. Cholera, chciałem jej dać zadanie, zanim pójdę. Ty, ta jaka fajna. Ale ma zajebiste spodnie. Czekaj, rozmawiaj z nią. Ty, czy to jest moja dupa? Ty, to jest moja dupa chyba. No?
To moja kobieta to jest. Mówię, ale fajna dupa, okazało się, że to moja dziewczyna. No, masz babo placek, jednak ja to mam dobry ten. Dobry gust mam, no nie? Dawaj tu flirta. Ta, elegancko, kurde, i para rośnie, zobacz. Zobacz, co się dzieje, wbijamy tutaj statystyki. Ej, nie chciała się przytulać! O, ty kurwa zołzo! Ale mnie irytujesz, babo jedna. Ani z kulkami w basenie nie nagrasz filmu, ani przytulić na imprezie się nie chcesz. Na cholerę ja cię tu trzymam, utrzymuję, kurde, za moje ciężko zarobione z YouTube'a pieniądze. Czego chcesz? Szukam handlowców, a ty nie wyglądasz na handlowca, spływaj. Ej, no jakby moja kobieta tak do mnie powiedziała, to bym się zdenerwował, normalnie. Dawaj Roberta, przekonujemy, że jesteśmy najlepszymi przyjaciółmi i oferujemy mu współpracę, nie? Nabijamy mu przyjaciela, tak żeby dało się go do domu zaprosić i później jak do domu go zaprosimy, no to wbijamy z nim ten i oferujemy mu współpracę. Dzisiaj musimy mieć kolejnego współpracownika i zaczynamy pompować filmy na prawdziwą skalę i zbliżamy się do tego, żeby przed Freezem wysłać youtubera na księżyc. Tak. O, jest, dobra, zatrudnij współpracownika. Robert, 31 poziom. Nie możesz zatrudnić Roberta, ponieważ nagrywasz filmy innego typu. A, bo on jest kanał muzyka. O nie, no i po co ja z nim gadałem w takim razie, o Boże. O, tenis gry, dawaj tego. Lukas, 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 czekaj! Lukas, poczekaj, byku! Dalej goń go! Pyk, kurde, żółwik zbity i mamy kolejnego. Dobra, wychodzimy stąd. Jest nasza armia youtuberów. Dobra, Lukas, nagraj film natychmiast, bierz się do roboty. Irene, też nagraj film. Też bierz się do roboty, czym prędzej. Ej, dobra, trochę pieniędzy wydałem, więc trzeba teraz się uspokoić z wydatkami. Ale widzę, że mam tutaj jakieś talenty do wydania. Co ja mogę zrobić? Uuu, unboxingi. Najnowszy zazdroszczę ci unboxing musisz nagrać, zanim otworzysz pudełko. To nie wiem, czy chcę to robić. Easter eggi, zdobywasz filmy, nagrywając sobie z rozrywki. O, to jest easter eggi, dawaj tutaj easter eggi dajemy, bardzo dobrze. Co my tutaj mamy? Zlecenia. Współpraca zaszkodzi twojemu wizerunkowi i morali subskrybentów. A nie, to nie chcę. Ale na jakieś wydarzenie? Czemu by nie? Pójdę znowu. Na same imprezy będę chodził. Pewnie, że tak. O, co za niespodzianka. Jesteś Dobrozlej. Jestem harcerką i sprzedaję ciasteczka. Czy chcesz kupić pudełko? Proszę. Dobra, dawaj pudełko. $30, ale zobacz, jak mi tutaj, kurde, wzrosły statystyki, zajebiście. Bardzo dobrze, bardzo dobrze. O, Irene chyba zrobi. Irene, co ty masz? Pokaż. Pokaż ocenę filmu, jak ci poszło. No tak sobie, powiem ci, ale jak na ciebie nawet nieźle, więc opublikuję ten film. Ej, współpraca przy nagraniu, dawaj, z Irene nagramy jakiś film. Trzeba ją trochę tutaj, wiecie. O, to dawaj, Savage Bubble Brawl. Na tej naszej najlepszej takiej stacji. Ej, no teraz to idzie jak w fabryce, kurde, produkcja, filmik za filmem. U, kurde, Lukas, jak ty mnie imponujesz. 2690 wynik filmu, publikuj. Ja pierdzielę, jak ja bym robił takie wyświetlenia na YouTubie, 140 tysięcy wyświetleń, ćwierć miliona, 312 tysięcy. Przecież ja bym był w top 5 polskiego YouTube'a, jakbym robił takie wyniki. Pół miliona wyświetleń, 600 tysięcy, co jest grane? Jestem ogólnie 51 ze wszystkich YouTuberów na świecie. 700 tysięcy wyświetleń przebiliśmy, bardzo dobrze, podoba mi się to.
O,
<laughs> Prezentacja firmowa, a tylko słuchaj dobrodzieja tam z tyłu, ta sapiącego, że jest zmęczony. O, o, o. Ty, co? Alcoholic Rodeo się nazywa ta gra? Co, jak to idealne nagranie? O nie, z Alcoholic Rodeo to ja muszę pełną serię zrobić. Takie są zasady, koniecznie. Jeszcze na peceta? No to nie, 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 nie. To będzie nasza główna giereczka. Ile tam wyszło z Irene? O! Nowy rekord 2872! I to mi się podoba! Publikuj ten film. <gasps> O nie! Dopiero 1 na 4 zlecenia zrobiłem. Ej nie, to my musimy się tutaj zabrać do tego, dawaj zlecenia. I Obsessive Compulsive Vampire, poradnik, dobra. Zaraz się za to bierzemy. Kup konsolę, Honey Peace Vital. No nie mam na razie tego, to zaczniemy od recenzji. Automatycznie, bo nie chce mi się tego robić. Ej, stop, kurde, bo tu za dużo ludzi biega, nie mogę się skupić. Pokaż ocenę filmu. Jak ci poszło, Irene? Ej, no dobrze, no już pod 600 robisz te filmy i cały czas poziomy ci lecą. I jeszcze z siebie będą ludzie, ja tego jestem pewien. Nagraj film, czekaj, musimy nagrać ten film tutaj z tego zlecenia. Kup konsolę. O nie, z jakim filmem się spóźniłem? No kurde! No starałem się! No nie moja wina, moi pracownicy są bezużyteczni! Kurde bele! Everybody loves worms. Ej, nie wiem, czy ja to w końcu nagrałem, czy nie nagrałem. Czy oni się mnie słuchają, czy nie słuchają? Nie wiem, kurde. O, koniec umowy. Ej, szczerze, to ja mam ochotę nie, kurde, puścić Irene z torbami. Dam jej jeszcze chyba 6 miesięcy... 3 miesiące. 3 miesiące jej dam i zobaczymy, ale jej spada zadowolenie. Ej, szczerze, kurde, Irene, muszę powiedzieć szczerze, że no nie przydajesz się w naszej firmie. Ja chyba lepiej na tym wyjdę, jak znajdę sobie kogoś na takim samym poziomie jak ja, kto będzie na tych samych wibracjach, na tych samych częstotliwościach funkcjonował, więc sorry, Batory, ale jesteś zwolniona. Pozdrawiam serdecznie, a właściwie to nie. A, bo musi co najmniej tyle wyświetleń zrobić, rozumiem. Ej, dobra, to ja chyba sam muszę tutaj zrobić ten. Inaczej to nie damy rady. Dobra, czyli musimy tak, Everybody Loves Worm, recenzję zrobić, no ale no ewidentnie tutaj te filmy za słabe wyszły, dlatego. Czyli takimi zleceniami to ja się powinienem zajmować, bo widzicie, co się dzieje. Najlepszy sprzęt tutaj wybieram. Ja zaraz nagram taką recenzję, że tu się ludzie zestrają. Proste, że tak. Zabawne powitanie, a jak? Dobrodziej siedzący w szlafroku z wkurwioną miną i kontrolerem pomiędzy nogami, najlepiej. To musi być giga dobry film, jestem tego pewien. No, niech będzie. Zobaczymy, jaki tutaj wynik wyjdzie. No, tak, no nie wiem, czy to zrobi odpowiedni szał. Nie no, trochę tutaj złą strategię przyjąłem na te zlecenia od sieci partnerskiej. Muszę się naprawdę na tym mocniej skupić, bo tutaj strasznie po dupie dostajemy. Grubo lecimy, trudno. Musimy tutaj ładny filmik zrobić i nawet jak to nas będzie kosztować, no to trudno się mówi. Krzyk zwycięstwa, skradzione wideo, dobra, nie będzie. Jak kraść, to na całego. Nie no, tragedia z tymi, to kompletnie mi tutaj nie wyszło. No, z kolei to tutaj teraz nie pasuje. No to pomiędzy jakby coś dać, co by miało te górne i od dołu się zaczynało. Ale nie mam nic takiego, niech to szlak. No, to będzie trochę, no, padaka film. Co ja mogę tu mówić? No, to będzie absolutna padaka film. Lepiej się tego nie dało zrobić, niestety, no trudno, renderuj. No, 2,5 tysiąca, no to raczej nie zrobi jakiś wielki. No nie ma, Znowu się spóźniłem. Ta, oczywiście, że pójdę nagrać filmik. Oczywiście, że pójdę nagrać filmik. Kurde, nie, no wywalą mnie z sieci partnerskiej, ja to wiem. Ja to wiem, że mnie wywalą z sieci partnerskiej. Cele miesięczne, nie no, wyświetlenia zrobiłem, ale ten, miałem chyba te wydarzenia albo coś takiego i to tak średnio mi poszło, powiem szczerze. Chcesz iść, musimy... Nie, dziękuję, nie mam czasu, jestem zmęczony, mam robotę, babo, zostaw mnie w spokoju. Może nasze konto bankowe wygląda srogo, bo prawie 10 kopci, ale... Aj, źle się dzieje w naszym YouTube'owym biznesie. Musimy to lepiej tutaj wszystko zorganizować i w ogóle. I wyjść do ludzi też musimy, koniecznie. Dobra, czy ja mam w telefonie jakiegoś ziomka, którego mógłbym ten przekabacić na to, żeby ze mną pracował? Lejna. Ale Lejna jest słaba, nie chcę zatrudniać kolejnego jakiegoś kurde borowika. Scarlett. Ej, Scarlett, kurde, ale Scarlett chyba... No właśnie, Scarlett nie chce z nami gadać, bo jest wredna. Londyn, Londyn, gry, geniusz. 32 poziom. Ej, dawaj Londyn, z Londyn, kurde, nawijamy tutaj. Dawaj, trzeba z nią tutaj gadka szmatka. Lubisz o YouTubie pogadać? Ta, o pieniądzach też lubi. To o YouTubie i o pieniądzach. Nawijamy cały czas. O YouTubie i o pieniądzach. O YouTubie i o pieniądzach. I tak do skutku. Ale mało wyświetleń tutaj poszło. To i tak by się nie udało, kurde, zrobić tam tych celów. Masakra. $800, a 600 zapłaciłem za prawa autorskie. No nie zrobię tutaj jakiegoś sensownego biznesu. Lukas, pokaż ten film. Jak ci tam poszło? Poka. No ładny film, 2800. Lukas się dobrze stara. Grasz w grę o cukierkach. Poziom cię przerasta. Kup ułatwienie, poproś o dodatkowe życie. O, subskrybenci minus 10%. 70 koła subskrypcji straciłem, bo w Candy Crushu sobie, kurwa, ułatwienie wykupiłem. Nie! Chłop tu w ogóle wszedł w chłopa, o co chodzi, kurde. Gościu, przesuń się, bo ja tutaj typiarę namawiam do tego, żeby ze mną pracowała. Dawaj, nabijamy tutaj od razu typiarę, zatrudniamy i mamy, kurde, wreszcie dobry youtuberski skład. A nie tam jakieś Ireny, co kurde cały czas marudzą i nie mają motywacji. Hatfu na takich. Jest, przyjaciel! I zatrudnij współpracownika. Podpisz na 6 miesięcy, proszę bardzo. Bierzemy i tutaj mamy, kurde, ekipę lepszą niż wszystkie ekipy na YouTubie. Będziemy się nazywać Ekipa w pierdolu. Dawaj, podpisujemy ją, kończ tą gadkę. Starszy 20% przyjaciela jest wystarczająco. Jest, kurde, piąteczka tutaj zbita, żółwik i mamy ją na pokładzie. No i to mi się podoba. Teraz mamy naprawdę taką dobrą ekipę, że i od razu mamy tutaj dla ciebie, nagraj film Radioactive Gopher. Cyk, ona się bierze do roboty, bardzo dobrze. Lukas, dawaj, współpraca przy nagraniu. Wspólnie coś nagramy. Alcoholic Spelling. O, tak, to będzie dobre. O, mamy kolejny punkt talentu, bardzo dobrze. Kolejny easter egg. Ej, jeszcze jeden poziom i będziemy mieli udostępniaj film, na którym robisz coś, czego nie zrobił nikt inny w grze. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Ty, Lukas, co ty taki spizgany? O... Ej, gdzie idziesz? Nagrywamy, halo! No wyszedł chłop, no nie wierzę. Dobra, szybkie tutaj montowanko, cyk. Żeby montowanie było takie proste jak w tej grze, no nie? Będzie rekord, czy nie będzie rekordu?
Kurde, nie będzie, ale i tak nieźle. Dobra, wszystkie trzy filmy teraz są renderowane, trzy maszyny pracują, no i to jest, kurde, firma. To jest prawdziwy dom youtuberów, gdzie tutaj no nie ma opierdzielania się, tylko filmik za filmikiem jest zrobiony. No i to mi się podoba, wszyscy zadowoleni, wszyscy dumni, produkują filmy, jeden za drugim, filmiki codziennie są wrzucane, systematyczność, taki spam po prostu widzą, leci filmiku, że jedynie jak otwierają YouTube'a, to po prostu filmik za filmikiem w rekomendowanych jest pokazywany, a my, chociaż to były trudne decyzje, no niestety i ręki musieliśmy się pozbyć. No nie pasowało do naszej drużyny. Nie pasowało do naszej drużyny, a teraz mamy taką ekipę youtuberską, że jestem pewien, że w następnym odcinku nie tylko złamiemy milion subskrypcji, ale też przejmiemy topkę YouTube'a. Taki jest plan i wyprowadzamy się na księżyc, więc jeśli chcecie to zobaczyć, to oczywiście łapeczki w górę i te podobne. I żegnam się z wami po youtubersku oczywiście. O, chociaż kurde, w grze komputerowej robię wyświetlenia, no nie? No, pozdro, trzymajcie się, elo. Puu!